Tutaj z różnych stron świata na uroczysty z honorami pogrzeb swoich bliskich. Na cmentarzu w Charkowie podczas ceremonii poświęcenia byli obecni premierzy niepodległej Polski i niepodległej Ukrainy, państw, których według zleceniodawców zbrodni w Charkowie, Katyniu i Miednoje miało nie być. Pochowanych jest tutaj ponad 4300 polskich oficerów aresztowanych po 17 września 1939 roku we Lwowie. W Charkowie w zbiorowych mogiłach są też pochowani Ukraińcy zamordowani przez NKWD w ramach tzw. walki z
Państwu. W Charkowie na prawie 4000 oficerów zamordowanych na rozkaz Stalina. Są tam pochowane także inne ofiary stalinowskiego terroru. W uroczystości wzięli udział premierzy Polski i Ukrainy.
Klasztor żeński w Starobielsku, zbudowany pod koniec XIX wieku. Tutaj w budynkach obok byli przetrzymywani polscy oficerowie aresztowani we Lwowie po 17 września 1939 roku. Lekarze, adwokaci, oficerowie rezerwy, kwiat polskiej inteligencji. Grupami byli wywożeni do Charkowa i rozstrzeliwani. W zbiorowych mogiłach grzebani razem z Ukraińcami, wrogami ludu. 4300 polskich oficerów i ponad 2000 Ukraińców. Wspólne mogiły, wspólny los. Wolność krzyżami się mierzy, przypomniał dzisiaj pieśń o Monte Cassino Sławoj Leszek Głódź, kapelan Wojska Polskiego, który wraz z biskupami innych wyznań poświęcił zbudowany przez 2 lata cmentarz. Na żeliwnych tabliczkach przyjezdni szukali swoich bliskich.
A to jakby takie zamknięcie pewnego etapu i to zamknięcie takie uroczyste, oddanie tego hołdu. I w tej chwili już jest miejsce, gdzie można swoje myśli kierować.
Tu jest pochowany mój ojciec, z pochodzenia Ormianin, rozstrzelany w 1938 roku jako wróg ludu. Podziwiam Polaków, że tak dbają o pamięć o swoich oficerach i o historii. Nie znam takiego drugiego cmentarza na wschodzie. Cmentarz w Charkowie został zbudowany w ciągu 2 lat i jest pierwszym cmentarzem ofiar terroru komunistycznego zbudowanym wspólnie przez polskie i ukraińskie władze. Premier Wiktor Juszczenko powiedział, że nie można cofnąć historii, ale trzeba zrobić wszystko, by ofiara zamordowanych nie była daremna. Jego zdaniem sowiecka polityka była skierowana na zniszczenie polskiej i ukraińskiej inteligencji. Premier rządu polskiego Jerzy Buzek przypomniał, że zbrodnia była przez wiele lat ukrywana, ale że Polska nigdy nie zapomniała o swoich najlepszych synach. Apel poległych i salwa honorowa zakończyły wojskową ceremonię na cmentarzu ofiar totalitaryzmu w Charkowie. Chwila jest historyczna. Wielu ludzi przyjechało tutaj z różnych stron świata na pogrzeb, na uroczysty, z honorami pogrzeb swoich bliskich pomordowanych 60 lat temu.
Odnotujmy też jeszcze jeden fakt. Podczas poświęcenia cmentarza obecni byli premierzy niepodległej Polski i niepodległej Ukrainy, państw, których według zleceniodawców mordu politycznego w Charkowie, Miednoje i Katyniu miało nie być.
Przedstawiciele rządu.
Cmentarza oficerów zamordowanych przez NKWD w 1940 roku. Byli oni przetrzymywani w obozie w Starobielsku. Zapraszam teraz do obejrzenia relacji z cmentarza ofiar totalitaryzmu, polskiego cmentarza wojennego w Piatichatkach, jednej z dzielnic Charkowa.